Z Ewangelii według świętego Jana. A gdzie ja jestem, tam będzie też mój sługa. Ja myślę, że tę obietnicę można zrozumieć na dwa sposoby. Pierwszy jest najprostszy. Sługa Jezusa to ten, który nieustannie za nim podąża. Ale drugi jest równie piękny. Sługa Jezusa to ten, kto może liczyć, że gdziekolwiek nie pójdzie, Jezus pójdzie z nim. Mamy taką obietnicę i to jest święta obietnica, która powinna nas bardzo pocieszyć. Do zobaczenia jutro.